Pochwalonej. Witajcie, baby, chłopy oddzielnie. Nie telewizor za mnie, ja za telewizora będę robił. Dzisiaj chcę wam taki powiedzieć, że nie bardzo wiem, jak się za to zabrać, bo stare to będą nie tyle wierzyć, co ja powiem, ale ich znają to za własnego życia, same bez to przeszli, no a młodsze będą musieli wziąć na wiarę, co ja gadam, bo te czasy to się już nie wrócą. Dawnych lat likarstwo to było likarstwo złe, gorzkie, pikące, a i na nudności brało. Nie teraz, że jest, że ono poziomkowe, mandarynkowe, cytrynowe, jakie tam dzieciaki chcą, to takie dostaną, czy syropy, czy co inne do łykania. Żebyście widzieli, co to tran był, jaka to Franca była, czysty łój, że się człowiekowi na starci cofało, jakby likiera pił. Co to za cholera nafta była i takie byli metody liczenia, że kto gdzie owsiki miał, to naftą się go liczyło i trzeba było tu pić. To wszystko e, dla takiego małego, co to ledwo od ziemi odrósł, ale i dla takiego większego dzieciaka to było czyste piekło. Takie likarstwo wziąć i syrop z cebuli, no różne cuda e, się, się robiło i każda jedna Franca paskudna w smaku cofi się człowiekowi od więcej niż pół tego, co musiał brać. No za to starszy ludzi, rodzice czy dziadki do dzieciaków gadali, że jak weźmiesz tego trana się napijesz, czy tam tego syropa z cebuli, czy inny nafty, czy inny jaki kwaśny, gorzki syrop, no to będziesz mógł za jakiś czas rowera dostać, albo zegarek na komunii, albo telewizora ci pozwolą popatrzeć, albo trochę później spać będziesz mógł iść, bo to zawsze było, bajka była, do kordły patrzysz, zmówić, spać. No ale to wszystko było dla dzieciów, trzeba było tłumaczyć. I to wszystko i faktycznie francowate było. A patrzcie to teraz, te durne, ten Dworczyk z tym, tymi drugimi tamte, szczepimysie, pomyśleli. Oni będą do starych gadać, tak jak do dzieci dawnych lat, i to gorsze, bo y, dzieciak to rzeczywiście tamtego telewizora mógł popatrzeć od raz, czy na tego rowera chwilki czasu poczekać, ale dostał. A tu będzie co insze, tu będzie tutulotyk. Tutulotyk na czepieni. Wy sobie, wy sobie to wy, jakoś da, dali radę poukładać we łbie, bo mnie kułowacieje po dzisiejszy, po dzisiejszy dzień. Pójdziesz się czepić, to będziesz mógł wygrać hulajnogi. Albo jaki te hybrydy, co to szlak wie, co to jest, czy to na gaz, czy to na ropę, czy to na wodę, czy co tu. Insze jakiś, ja już tego wszystkiego nie do kupy na ostatku nie spamiętał. Tam różne cuda byli, jakie vouchery, że, że może i woza strażackiego, jakie U S P dostanie, jak się wyczepi ponad siedemdziesiąt procent. Patrzajcie. Duże ludzie, stare byki, stare konie, takie wariactwa wymyślają i to po co, że ono niby się leczy. Ta każdy człowiek, co ma swój rozum, ma swoje lata, ta wie, że jemu niepotrzebny żaden Tutulotyk, ani insze zachęty, jak się gówniarzowi gadało, żeby połknął co tego, żeby wyzdrowiał jak najszybciej. A tu taka je wielka choroba, taki jest straszliwy ten wirus, czy jak oni tam tego COVID nazywają, i nagli aż się za to tulotka trzeba brać, jakie miliony patykiem po wodzie pisać, jakie samochody rozdawać, jak w tych es em esach, co to trzeba wysłać milion i to rzadko którym trafi, jak trafi to szwagier czy ciotka. To jak to jest, że stary byk, stary człowiek, co swój rozum ma, to on jemu jeszcze dodatkowe zachęty trzeba dawać, żeby on życie swoje ratował, a tu jeszcze się tak mówi, że to nie dla siebie jeszcze, że to całe i teściowe, i brata, i, i kuzynki, one strasznie za kuzynkami są, że to wszystko chęt będzie się ratować, ale że nie bardzo się chce ratować, no to wymyślili Czypiennyj Tutulotyk. Ja wam coś powiem, ludzi kochane, choć to się po, po łbi to wszystko nie mieści, bo nie ma gdzie, no to, to, to tego jest za, za dużo. One na ostatku to będą robić tak, jak tam w tych dawnych lat było, że surówka się lała, stal truchlała, Ameryki my prześcigali, koce murzynam zawozili. Taki będzie dobrobyt, taki będzie wszystko uzdrowieni i, i wyczepieni, że każdy jeden już nie będzie wygrywał w Tutulotyk, tylko każdy jeden swojego tutulotka dostanie, a żeby się ostatecznie do tej świętej władzy i do tych najmądrzejszych ludzi przekonał. Zostańcie z Bogiem.